Równo sto lat temu, w tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku, w Jednaczewskim Lesie nieopodal Łomży staraniem Adama Chętnika, zasłużonego etnografa i badacza kultury kurpiowskiej, ze środków ze zbiórki publicznej stanął pomnik Stacha Konwy, kurpiowskiego bohatera i legendarnego przywódcy Kurpiów w czasie walk z wojskami sasko-rosyjskimi w siedemnastym wieku. Uroczystość jego poświęcenia była wówczas wielkim zgromadzeniem patriotycznym z udziałem tysięcy ludzi, mieszkańców Łomży, Jednaczewa, Kurpiowszczyzny i Mazur. Spalony w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku przez sowieckich okupantów został po zakończeniu drugiej wojny światowej odbudowany staraniem lokalnej społeczności. Niszczony jeszcze dwukrotnie przez wandali latem w dwa tysiące dwudziestym roku został pieczołowicie odbudowany przy udziale wielu instytucji i osób prywatnych dbających o pamięć o lokalnych bohaterach. Wzrastającą społeczną świadomość potrzeby kultywowania tej pamięci zauważa wnuk Adama Chętnika, Jacek Chętnik.
Wydaje mi się, że dzisiejsze społeczeństwo, e, żyjące w coraz lepszych warunkach, zaczyna coraz więcej e, uznawać te wartości patriotyczne, te wartości, które kryją się za pojęciem pamięć i szacunek.
Wybitnego naukowca i społecznika, a przede wszystkim wielkiego polskiego patriotę wspomina profesor Krzysztof Sychowicz.
Adam Chętnik, wielki patriota, człowiek, który przecież walczył o odbudowę tego państwa, który swój czas poświęcał walkę o poszerzenie granic, chociażby to wystarczy przypomnieć kwestię plebiscytu na Warmii, Mazurach i Powiślu, w którą on osobiście się bardzo mocno zaangażował. Właściwie byśmy powiedzieli, przypominając polskie korzenie nie tylko Kurpiów, ale także Mazurów. A jednocześnie człowiek, który dla społeczności kurpiowskiej właściwie zrobił niebagatelną rzecz, przypominając, czy byśmy powiedzieli upowszechniając postać Stacha Konwy, ale też jednocześnie przyczyniając się do utrwalenia śladów przeszłości Kurpiów poprzez utworzenie muzeum, gdzie zostały zgromadzone dotyczące tej przeszłości eksponaty.
Uroczyste obchody stulecia powstania i poświęcenia pomnika zorganizował samorząd gminy Łomża.
Dzisiaj w stulecie postawienia tego pomnika przez Adama Chętnika chcemy się pomodlić, chcemy złożyć kwiaty, pamiętać o naszych patriotach, bohaterach, o trudnej przeszłości ziemi łomżyńskiej, ale także świętować na wesoło, także przeżywać majówkę. Zapraszam serdecznie wszystkich do pogłębiania wiedzy o lokalnych bohaterach, o tym, co stanowimy, skąd jesteśmy.
W homilii podczas celebrowanej mszy świętej ksiądz Marian Mieczkowski, proboszcz parafii katedralnej w Łomży, wspominał legendarnego przywódcę Kurpiów.
Stach Konwa, kurpiowski bohater, który walczył w tej wojnie i bitwie przeciw Sasom i Rosjanom, to w dzisiejszych czasach budzą się takie właśnie skojarzenia, że nawet i trzy wieki temu, gdy obaj nasi sąsiedzi ze wschodu i zachodu potrafią złączyć swoje siły, by próbować urządzić nam nasz rodzinny dom, to do niczego dobrego to nie prowadzi.
Na koniec, nawiązując do aktualnej sytuacji geopolitycznej, proboszcz Mieczkowski powiedział:
Chciałbym przypomnieć słowa, które powiedział nam święty Jan Paweł drugi, kiedy przybył pierwszy raz do naszej ojczyzny. I wówczas, kiedy ukląkł przy grobie nieznanego żołnierza, ucałował tam ziemię, to powiedział, że nie ma sprawiedliwej Europy bez niepodległej Polski na mapie tej Europy. Dzisiaj możemy powiedzieć, że nie będzie sprawiedliwej Europy bez wolnej chociażby Ukrainy, która walczy o swoją wolność.
O potrzebie pielęgnowania pamięci i o ważnych postaciach lokalnej historii mówił wicemarszałek województwa podlaskiego Marek Olbryś.
Trzeba mieć swoich bohaterów, trzeba pamiętać o nich, bo to jest nasza siła tożsamości narodowej i dziedzictwa narodowego. I, i dobrze, że gmina czy też stowarzyszenia pamiętają o tego rodzaju wydarzeniach bardzo chwalebnych na naszej ziemi. Stach Konwy był legendą, ale był niewątpliwie bohaterem Kurpiów, którzy walczyli o swoją tożsamość, o swoje korzenie polskie, dostali prawa od króla polskiego i, i mieli ich bronić. I do końca bronili. I to jest chwalebna postać i myślę, że dzisiaj, czy to będzie Adam Chętnik, czy Gloger, czy inni zasłużeni działacze narodowi, ruchu patriotycznego w Polsce są z nami, są pamiętani i jest ludność miejscowa, która o nich pamięta i tworzy właśnie historię narodu polskiego, bo Mazowsze, północno-wschodnie Mazowsze, ale też Kurpie, okolice Łomży, subregion łomżyński chce pamiętać o swoich bohaterach i stąd spotykamy się, żeby o nich pamiętać i oddawać ich cześć i honor.
Tę część uroczystości zakończyło złożenie kwiatów pod pomnikiem Stacha Konwy oraz taneczna prezentacja uczniów ze szkoły podstawowej imienia Jana Pawła drugiego w Kupiskach.
Dalsza część dnia upłynęła pod znakiem Majówki u Stacha, którą dla swoich mieszkańców oraz gości zorganizowała gmina Łomża we współpracy z Gminnym Ośrodkiem Kultury w Pniewie, Nadleśnictwem Łomża, Ochotniczą Strażą Pożarną w Jednaczewie, Zespołem Szkół Weterynaryjnych i Ogólnokształcących numer siedem w Łomży oraz Komendą Miejską Policji w Łomży. Patronat nad majówką objął marszałek województwa podlaskiego Artur Kosicki.
Czy można przeżywać patriotyzm na wesoło? Można, oczywiście, że można, nawet trzeba. My chcemy pokazać to. No gmina nie tylko samymi asfaltami żyje. Właśnie mamy przepiękne miejsce w Lesie Jednaczewskim, przepiękna polana. Tę polanę znają wszyscy mieszkańcy ziemi łomżyńskiej. Kiedyś to było miejsce spotkań, miejsce pikników. Być może do tego chcemy dążyć, żeby taką właśnie dzisiaj w majówką Stacha Konwy rozpocząć pewną sukcesję, pewną tradycję. Może właśnie, ale także z zachowaniem naszych wartości patriotycznych.
Niemal stu pięćdziesięciu lekkoatletów z całej Polski wzięło udział w dziesięciokilometrowym biegu Stacha Konwy, który odbywał się w ramach aktywnej piątki gminy Łomża. Najlepszy rezultat kobiecy osiągnęła Paulina Duda-Skolna z czasem czterdzieści trzy minuty i trzydzieści jeden sekund, zaś najszybszym mężczyzną okazał się Andrzej Leończuk z Białegostoku. Dystans dziesięciu kilometrów pokonał w czasie trzydziestu czterech minut i siedmiu sekund. Na mecie pamiątkowe medale uczestnikom wręczali wicemarszałek województwa podlaskiego Marek Olbryś wraz z zastępcą wójta gminy Łomża Cezarym Zborowskim.
Szykujcie
Przez całe niedzielne popołudnie tysiące osób odwiedziło stoiska przygotowane przez Nadleśnictwo Łomża, Wojska Obrony Terytorialnej czy osiemnasty Pułk Logistyczny w Łomży. Na dużej scenie kolejni artyści prezentowali się podczas ogólnopolskiego festiwalu piosenki kurpiowskiej. W namiocie Komendy Miejskiej Policji cykliści mogli nieodpłatnie oznakować swoje jednoślady oraz wysłuchać cennych uwag policjantów, jak zabezpieczyć rower przed kradzieżą.
Szczególnie długa kolejka ustawiła się do namiotu gminy Łomża, w którym znana łomżyńska malarka Teresa Adamowska i grafik Kamil Klemczak podpisywali komiks o Stachu Konwie, co bił Szwedów i Sasów i Moskali. Publikacja ta ukazała się pod redakcją Cezarego Zborowskiego. Rekonstrukcja potyczki oddziału Kurpiów z wojskami sasko-rosyjskimi była szczególnie widowiskowym i emocjonującym punktem majówki u Stacha.
Stawiaj na forkiet!
Słuchajcie, a tu z boku potyczka samego Stacha Konwy. Dopingujcie, dopingujcie! Zróbcie jakiś hałas, słuchajcie, zróbcie! Bo to chyba ostateczna bitwa! Szwedzi się dzielnie bronią. I zwycięstwo naszych! Na cześć naszych, hip hip! Hip hip! Hip hip!
Jak tam? Zwycięstwo! Wiwat kurwie! Szanowni Państwo, możemy się domyślać, że tak wyglądała owa potyczka. Wiemy, że Stach Konwa uderzał na oddziały wroga z zaskoczenia, tak? No my tu nie mieliśmy takiej możliwości, ale jako żywo Stach Konwa znał tu wszystkie zagajniki, tak? Puszczę, która była jego również schronieniem, ale i również mocnym punktem oporu. Wojskami szwedzkimi dowodził Jakub Jeske.
Tego straszliwego hałasu narobił kapitan Marek Stępiński. Tymi zakutymi w stal pikinierami dowodził Łukasz Szumski. Szanowni Państwo, obok Stacha Konwy ramię w ramię stanął do boju wójt Piotr Skłysewa! Chwała mu! <laughs>
Jak zwykle można było skosztować pysznej grochówki, lodów, gofrów fundowanej przez Urząd Gminy Kiełbaski wprost z ogniska, czy też ciast przygotowanych przez panie z kół gospodyń wiejskich. Dzieci bawiły się na dmuchanych zjeżdżalniach, aby potem odwiedzić historyczne obozowisko wojów. Do tego wszystkiego niezliczone gry, konkursy, tańce i zabawy. Każdy, kto chciał, podczas majówki u Stacha znalazł dla siebie coś ciekawego. Ci, którzy wzięli udział w majówce u Stacha, nie mogą nachwalić się pomysłodawców i organizatorów imprezy.
Tak powinno być coraz więcej. Po tej epidemii tyle czasu, ludzie były pozamykane, a teraz widzi pan, ile tutaj ludzi jest. Każdy zadowolony.
Następne takie spotkanie już w sierpniu z okazji Dnia Świętego Wawrzyńca.
Któremu serce dasz, Jarzębino czerwona, biednemu sercu dasz. Zapadł ciemny wieczór, już ucich wiatru wie. Gdzieś w oddali słychać harmonii tęskny śpiew. Biegnę wąską dróżką,
Wydarzenie dofinansowano ze środków Instytutu Dziedzictwa Myśli Narodowej w ramach Funduszu Patriotycznego edycja Niepodległość po polsku. Bieg Stacha Konwy z cyklu Grand Prix Aktywna Piątka Gminy Łomża otrzymał wsparcie z budżetu województwa podlaskiego. Sponsorem imprezy był Maximus Broker.
Jarzębino czerwona, biednemu sercu.